Hej, jest poniedziałek 26 lutego i oglądacie rozwiązywanie quizów z podcastem 5 na 5. Ja jestem Michał i będziemy dzisiaj przechodzić przez standardową grupkę quizów, a zakończymy na Sporcle, gdzie są kadry z komedii dla nastolatków, więc zobaczymy, jak tam będę się w stanie wykazać. Ale na początku musimy zgadnąć, że to są, może jeszcze jakbym pisał w właściwym miejscu, to by było wspaniale. Incredibles 2. Widzę, że nawet jak wyskoczyło więcej pikseli na tym plakacie, to i tak jest ich całkiem mało, ale bardzo rozpoznawalny styl graficzny. I sequel do bardzo fajnego filmu Pixara, też fajny film. Framed. <laughs> Pierwsza klatka nie daje mi specjalnie nic dużo, tylko wydaje mi się, że to jest takie oświetlenie jak na stadion, więc mój myśl od razu idzie w jakiś futbol, coś w tym stylu. No i proszę bardzo. Dzisiaj poniedziałek udaje się za pierwszym razem. Friday Night Lights, czyli filmowa wersja filmu o szkole średniej, która gra w futbol, amerykański oczywiście, i później zostaje przerobiona na serial, też bardzo dobry, z Kylem Chandlerem w roli głównej. Box Office Game. Jest 2001 rok, 19 stycznia i 5 filmów, które zarabia najwięcej pieniędzy w danym tygodniu. Mamy informację, ile zarobiło do tej pory, ile zarobiło w danym tygodniu. Widzę, że mamy tutaj co najmniej dwa potwory. Ile tygodni już jest na liście i 200 punktów, które przydaje się do tego, żeby kupić podpowiedzi, które kosztują różne wartości punktów. Naszym celem jest oczywiście, żeby zgadnąć po prostu, jakie są tytuły filmów. Mamy Julia Stiles. 10 Things I Hate About You. O, nie. Nie wiem, kto to jest Sean Patrick Thomas. Jedyną osobą, którą musisz być, jesteś ty sam. Sean Patrick Thomas, Julia Stiles i potrzebuję informację o fabule. Ok, coś o tańcu. Bring It On? Nie. Save the Last Dance. Absolutnie. Absolutnie nie kojarzę, ale zrobiło to jakiś wynik, tylko zobaczymy, czy to się 130 milionów zaczyna w 100-milionowym budżecie, to jest całkiem niezły rezultat. Teraz zgadujemy jakiegoś potwora. Robert Zemeckis w 2001 roku. To nie Castaway, ale jeśli kliknę tutaj, podejrzewam Toma Hanksa <laughs> i Helen Hunt. Tom Hanks, może to jest Castaway. Cały czas myślałem, że to jest w 2003 roku, ale okazuje się, że jednak 2001. Na 90-milionowym budżecie 420 milionów, współczesny Robinson Crusoe. Ciekawe, kiedy doczekamy się jakiegoś następnej wersji no tego, co praktycznie, no nie zaczęło się, nie? Ale Daniel Defoe napisał Robinsona Crusoe.
46 milionów od reżysera Stevena Soderbergha. To jest ten rok, gdzie zrobił dwa filmy chyba, które były nominowane do Oscarów, a jednym z nich był właśnie Traffic. Sony Pictures 7 tygodni i 8 milionów, ale to będą jakieś dziwne Stealing Stones and Breaking Bones. Kradnięcie kamieni i łamanie kości. <laughs> Jason Statham i żadnego innego aktora. I jeszcze Brad Pitt. Uuu. No to w takim razie wpisujemy sobie Snatch. 83 miliony na 10-milionowym budżecie, a to jest film, powiem, nazwę go teraz, że stoi blisko kultowego. No i znowu jakiś potwór. Ok, ale 370 milionów w sumie. Reżyseruje Nancy Meyers i teraz będzie problem, bo to są może What Women Want? Tak jest. I mamy wszystkie filmy, a i też mamy Helen Hunt, która wtedy królowała nam miłościwie na box office. Marisa Tomei. Nie pamiętam, że Nancy Meyers kręciła ten film i też na 70 milionach, 370 milionów zarobków. Teraz te filmy idą na Netflixa. Cine to Nerdle 4, 3 na 5 w quizie, w którym chodzi o to, żeby ustawić 16 kratek w właściwej <laughs> kolejności. Stawiamy je koło siebie. Jak są trzy podpowiedzi dotyczące jednego filmu poprawne, to podświetlają nam się na pomarańczowo i przestawiamy je tylko 15 razy. Ustawiamy w rządkach albo w kolumnach i piąty tytuł filmu, który też musimy zgadnąć, będzie w przeciwnym kierunku do tego, co ustawiliśmy. Rachel McAdams, Investigative Journalism i Globe. Wszystko mi się będzie ładnie zgadzać. I tu mamy Boston, bo chodzi nam o film Spotlight. Alfonso Cuarón, tylko dwie postaci, a konkretnie Sandra Bullock i George Clooney. To będzie Grawitacja. Nick Frost, Simon Pegg i Hot. Będziemy mówili o Hot Fuzz. Javier Bardem, remake i Ursula to będzie Arielka, czyli Mała Syrenka. Rachel McAdams, Hot. <laughs> Może Alfonso Cuarón? Trochę tak ku inspiracji sobie przesuwam, żeby mi coś podpowiedziało, ale nie udało się. Jestem ciekaw, jaki jest ostatni film. The Heat.
O, ludzie. No, to nie jest hit Michaela Manna z 90. lat, tylko film z Melissą McCarthy i Sandrą Bullock. No, sobie powinien to wiedzieć, ale no niestety. Drugi quiz jest bardzo podobny. Ustawiamy tytuły filmów tym razem zamiast podpowiedzi i zgadujemy, jaki motyw łączy te wszystkie filmy. W sensie dla każdego jednego filmu jest jeden, za czterech filmów jest jeden motyw i tych motywów jest pięć. Tłumaczę te quizy od 3 miesięcy i za każdym razem się wykładam. <laughs> To jest jak tłumaczenie zasad gier planszowych. The Fugitive, Air Force One, Witness. To wszystko ma Harrisona Forda, więc jeszcze wrzucimy Star Wars. Adaptacja. <clears throat> Spaceballs. Może coś się dzieje się w kosmosie? Nie. Red. Nie wiem, kto gra w Lake Placid, to jest większy problem. Seven. Morgan Freeman, Brad Pitt, Gwyneth Paltrow. Coś myślałem, że może Don't Look Up. Potrzebuję filmy, które mają prezydentów Stanów Zjednoczonych. Lego Movie, Olympus Has Fallen i Red. Tu może tak. Aha, tam gdzie grali prezydentów fikcyjnych. No dobra, dobra. Czyli potrzebujemy kolejnych aktorów. Lego Movie, Red i Olympus Has Fallen. Czy Mamma Mia? Nie, ale tu mamy Lake Placid, Spaceballs i Lost Highway. <laughs> Ale mieszam. Dobra, jest Bill Pullman. Morgan Freeman, Olympus Has Fallen, Lego Movie, nie pamiętałem, czy grał w Lego Movie, nic. I Red też nie pamiętałem. I Meryl Streep, Don't Look Up, Mamma Mia, adaptacja i Death Becomes Her. O kurde, trudniejszy quiz niż się spodziewałem, ale nie zasługiwał na 3 na 7, był całkiem ciekawie skonstruowany. Czy jestem w stanie dopasować komedię dla nastolatków do sceny, do obrazka z filmu? No to próbujemy. American Graffiti.
Ciekawe. Myślałem, że będzie jakaś scena może z samochodem. To będzie to. Fast Times at Ridgemont High. To chyba nawet miało Nicolasa Cage'a, ale w takiej mniejszej roli, więc pewnie nie rozpoznam. Dobra. Risky Business jest z Tomem Cruise'em. Heathers. To jest na pewno Winona Ryder. Mean Girls to jest jasne, kultowy obrazek. Juno. Elliot Page. Not Another Teen Movie, <laughs> czyli jedna z tych komedii przerabiających dosyć mocno ten gatunek, ale nie pamiętam. Wydaje mi się, że to jest Not Another Teen Movie. Bring It On, to jest cheerleaderki, mam Kirsten Dunst. Ten Things I Hate About You, czyli adaptacja szekspirowska z Heathem Ledgerem i Julią Stiles, którą już dzisiaj widzieliśmy. Porky's, to wygląda jak coś takiego, ale nie będę zgadywał, jeśli nie jestem pewien. Superbad, Easy A nawet widać, bo Emma Stone ma przypiętą literkę A, tak jak szkarłatna litera, czyli lektura na filologii angielskiej. Ferris Bueller, to jest znany, znany obraz. Sixteen Candles. Podejrzewam, że to jest film z Molly Ringwald, ale no bo to są te wszystkie teen komedie z lat 80., w których maczał palce John Hughes. Clueless. Okej, może się przestrzeliłem, bo tak, bo to jest Alicia Silverstone, ale spieprzyłem to. Fast Times at Ridgemont High, to zróbmy sobie to. Aj. To będzie Not Another Teen Movie. I Porky's to będzie to. Okej, wydaje mi się, że całkiem na niezły wynik, jak na sporo filmów, których nie widziałem, tego nie pamiętam z Not Another Teen Movie. Tam jest, chyba nawet, nie wiem, czy tam jakiś Chris Evans nie gra, czy ktoś taki. Okej, dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa.